Le, jak pierdoli.
Ale kurwa, będzie nie jedzie.
Drugie, nie? Ej! Nie rozkręca się, kurwa.
piętnaście na piętnaście minut.
Znaczy poczekam piętnaście minut, potem się
Ty, ale kurwa, no ty
Będziemy iść na tamtą
M M S lecą w kulki. Co ty kurwa? W Nintendo teraz grasz kurwa? A ty takiej kurwa jak to kurwa.
Nie, kurwa,
Nie
No,
kurwa wiesz, to kurwa to nie jest. Ale patrz kurwa, kwasek lata Skyline, kurwa, ten, tatuś mu kupił kurwa w miarę świeżego Skyline'a, bo ma kurwa cztery lata z tyłu kurwa.
Ale to
Nie tak nie taki Skyline w ogóle.
No chuj tam kurwa. Czy ta Epic? Eli? Czy nie, to setka. Setka jest mała.
Ale podobne.
No to ten kurwa tą werwą co lata, to on ma kurwa od y, dwieście S X kurwa na silnik. Czternastkę.
A to jest drogie, droga, droga.
Kurwa, ty, to myślisz, że oni pracują tak ci powiedział, Polacy nasze zmiany kurwa. To jestem, ty, operator kurwa. Polsat.
Cyfrowy. Chcesz zepsuć?
Ty kopnę wiodro, kurwa, kurne, kurwa, zobacz. A to ucieka mu?
No pływają. Nie, nie wiem jakiemu. Stań, stań.
Kurde, dobrze, jakiś. Ale idzie, nie? Kurde, znowu dzwoni do mnie. No! To. Masz.
Halo.
No kurwa, sobie, że mnie na złotówki nawet.
Twoje? Twoimi ciuchami poszły na górę.